Cześć, tu Marcin Kowalik, Ty słuchasz podcastu Marketing i Sprzedaż dla agenta ubezpieczeniowego. Dzisiaj wpadam na chwilę do Twojego urządzenia, do, do tego miejsca, gdzie słuchasz podcastów, albo do Twojego YouTube'a, czy też do Facebooka, no z taką ciekawą myślą. Otóż, jak wiesz, mamy takie miejsce, gdzie nasza społeczność agentów ubezpieczeniowych, czy też ludzi związanych z branżą ubezpieczeniową się spotyka w sensie wirtualnym. To jest grupa na Facebooku Mistrzowie Marketingu i Sprzedaży Ubezpieczeń. Ona jest bezpłatna, tam każdy może wejść, każdy, kto oczywiście chce coś sensownego wynieść z grupy albo, albo dołączyć, dodać jakąś swoją wartość. Także już teraz zapraszam do grupy na Facebooku Mistrzowie Marketingu i Sprzedaży Ubezpieczeń. I tam no, różni ludzie publikują, ja też czasami staram się jakąś tam swoją myśl dorzucić. I tam mm, parę dni temu opublikowałem takie dwa zrzuty ekranu. No i oczywiście bez sensu jest opowiadanie w podcaście o tym, jak wyglądają zrzuty ekranu, ale to zrobię. No ale postaram się to tak zrobić, żeby to miało sens. Oczywiście możesz już teraz wejść na, do Facebooka i znaleźć tą grupę. Po prostu wystarczy, że w wyszukiwarce na Facebooku wpiszesz Mistrzowie Marketingu i Sprzedaży Ubezpieczeń, ale ja Ci powiem, co tam opublikowałem. Tam opublikowałem e, takie dwa zrzuty ekranu. Pierwszy zrzut ekranu to jest zrzut ekranu z takiego darmowego narzędzia, e, jakim jest Google Trends. No i Google Trends pokazuje, jakie są trendy w Google. Google Trends pokazuje, jakie są trendy w Google, czyli jak wyglądaje, wygląda zainteresowanie w wyszukiwarce użytkowników na poszczególne frazy. No i ja do tego narzędzia Google Trends, i to możesz też sobie <laughs> zrobić samodzielnie dla, dla dowolnego hasła, dla dowolnego tematu, wrzuciłem bardzo proste hasło, czyli P P K, czyli trzy literki P P K. Um, no i te plany kapitałowe to jest taki temat, który parę tygodni temu mi się pojawił znowu na celowniku, nazwijmy to, i zaraz Ci powiem czemu. Zaraz Ci wyjaśnię czemu. No w każdym razie wrzuciłem te trzy literki P P K właśnie do Google Trends. Wybrałem sobie region, jakim się interesuje Polska, ujęcie czasowe, czyli ostatnie pięć lat. No i co zobaczyłem? Zobaczyłem wykres zainteresowanie w ujęciu czasowym od dwa tysiące osiemnastego roku właśnie na hasło P P K. No i teraz widać tam, powiedzmy, rzeczy przewidywalne, czyli tam dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego pierwsze większe zainteresowanie. Potem czternastego luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego kolejne zainteresowanie. No i coś ciekawego zobaczyłem pod koniec marca, na początku, pod koniec lutego, a na początku marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Otóż od kilku tygodni, jeżeli nie miesięcy, jakby liczba wyszukiwań na hasło P P K rośnie. Um, jak długo to się utrzyma, nie wiem, zobaczymy. No ale to jest jakby pi- pierwsza część tej historii. Czy my coś z niej wyciągniemy sobie takiego pro-, produkcyjnego, sprzedażowego, to jest już inna sprawa. No ale już przynajmniej wiemy, że coś takiego się dzieje. No i to jest pierwszy ten z tych screenów, zrzutów ekranu, jakie tam wrzuciłem. Natomiast drugi zrzut ekranu to jest liczba odwiedzających, którzy odwiedzili moją stronę internetową, która jest właśnie po to, żeby pozyskiwać klientów ubezpieczeniowych. Ta, ta, ta strona to jest ubezpieczenia po ludzku kropka p l. Liczba klient, liczba użytkowników, którzy odwiedzili e, strony właśnie ubezpieczenia po ludzku kropka p l związane z P P K. No bo tam kiedyś zrobiłem odcinek podcastu właśnie skierowanego do klientów końcowych, do osób zainteresowanych P P K z agentem ubezpieczeniowym, no i po prostu tam zrobiliśmy wywiad. Odpowiadaliśmy na takie podstawowe pytania. No i teraz, co jest ciekawe, na początku marca, pod koniec lutego jest no kilku, kilkudziesięciokrotny wzrost liczby odwiedzin właśnie na tych moich stronach internetowych dotyczących P P K. No ja próbowałem to zrozumieć. Oczywiście to, to jest tak, że P P K i klienci na P P K to nie jest jakiś mój fokus dla mnie w tych moich działaniach pozyskiwania klientów ubezpieczeniowych z różnych powodów. Zostawmy tu już przekonania polityczne, czy też wiarę w ten produkt. Dla mnie on, dla mnie on nie jest jakby z, z, z perspektywy mojej, mojej strategii pozyskiwania klientów, czy też budowania mojego biznesu ubezpieczeniowego, on nie jest ważny, ale, ale to jest ciekawe, że w ostatnich tygodniach zainteresowanie tymi tematami wzrosło. No i teraz można by powiedzieć, Marcin, super, um, pewnie będziesz miał w cudzysłowie darmowych klientów. Wydaje mi się, że to nie do końca jest tak w tym przypadku, e, bo to zainteresowanie P P K może być, hmm, jakby to powiedzieć, złudne, o, albo fałszywe. <laughs> E, wydaje mi się, że te osoby, które więcej ostatnio wyszukiwały na temat P P K i trafiły też na moją stronę, wydaje mi się, że one bardziej były zainteresowane tematami, jak wyjść z P P K. Um, to jest jakaś tam teza, nie wiem, nie wiem. Możesz skomentować, co myślisz na ten temat, czy myślisz, że mam rację, czy myślisz, że nie mam racji. Śmiało dodaj swój komentarz albo, um, albo pod wideo na YouTubie, jeżeli, jeżeli to tego słuchasz na YouTubie, albo pod, pod wideo na Facebooku, albo po prostu napisz do mnie. Na pewno znasz jakieś metody kontaktu. E, tak, i właśnie takie, Hmm. Złote myśli i takie zrzuty ekranu czasami się pojawiają na grupie Mistrzowie Marketingu i Sprzedaży Ubezpieczeń. Może to dla kogoś będzie pomocne, może to dla kogoś będzie inspiracją. No ale jak widzisz, ja się tak dzielę, staram się dzielić transparentnie takimi swoimi przemyśleniami, czy też jakimiś, czy to sukcesami, czy też jakimiś kamieniami milowymi, które osiągnąłem, bo nigdy bym nie spodziewał się, że nagle kilkadziesiąt albo kilkaset osób odwiedzi w skali tygodnia czy miesiąca moją stronę internetową skierowaną do klientów ubezpieczeniowych na tematy związane z P P K. No więc właśnie, czy wzrost zainteresowania P P K właśnie obserwujemy, czy też nie? Czy może wzrost zainteresowania ucieczką od P P K? To jest ciekawe i to zostawiam pod dyskusję. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!